Od dziewiętnastu lat Kujawsko-Pomorski Fundusz Pożyczkowy wspiera rozwój mikro, małych i średnich przedsiębiorstw w naszym regionie poprzez udzielanie pożyczek finansowanych z funduszy unijnych. Kwota wszystkich udzielonych przez K P F P pożyczek przewyższyła już siedemset osiemdziesiąt milionów złotych, a ich liczba zbliża się do czterech i pół tysiąca.
Mamy dwudziestolecie w przyszłym roku takiej operacyjnej już pracy funduszu. No w tej chwili nasz kapitał taki, którym operujemy już na tych udzielonych pożyczkach aktywnych, których mamy, to jest ponad pięćset milionów złotych. To jest bardzo dużo pieniędzy, z których skorzystali przedsiębiorcy. Mamy sukcesy, jak patrzymy gdzieś na, na województwo, gdzieś jedziemy, no to widzimy te nasze inwestycje, które są.
Obecnie trwa kolejna perspektywa finansowa Unii Europejskiej, w której dla przedsiębiorców zaplanowano przede wszystkim instrumenty zwrotne.
Jeśli chodzi o instrumenty finansowe, będziemy mieli kontynuację pożyczki rozwojowej do dwóch milionów, pięciu milionów złotych w zależności od potrzeb. Będzie ona bardzo podobna do tej pożyczki, która do tej pory była realizowana w poprzedniej perspektywie przez fundusz. To będzie też pożyczka na odnawialne źródła energii dla przedsiębiorców. Stopniowo będziemy te pożyczki wprowadzać również dla przedsiębiorców w ramach obiegu G O S. Mamy przewidziane pożyczki. Tutaj łącznie, jakbyśmy złoży-, z-, zliczyli wszystkie pieniądze, które będziemy mogli przeznaczyć dla przedsiębiorców, to jest około pięciuset milionów złotych.
W wyniku połączenia Kujawsko-Pomorskiego Funduszu Pożyczkowego z Kujawsko-Pomorską Agencją Innowacji, instytucja będzie także oferować granty na rozwój innowacji w biznesie.
One są głównie dla M S P, ale też dla dużych przedsiębiorców. To będzie tak naprawdę powtórzenie tych edycji, z którymi przedsiębiorcy już mieli do czynienia w poprzednich latach. Zmiana będzie polegała głównie na tym, że w tej chwili nie będzie to nabór ciągły, tylko będą poszczególne konkursy ogłaszane w ramach poszczególnego okresu, gdzie będzie można składać wniosek. Będą rozpatrywane te wnioski do wysokości alokacji i następnie będzie ogłaszany na ten moduł kolejny wniosek. No chcemy tutaj też trochę dać, zmobilizować naszych przedsiębiorców, żeby nie odkładali tych decyzji na, na koniec. Później, ale też żebyśmy my mieli taką motywację do szybkiego, do szybkiej obsługi tych wniosków. Także teraz już trwają prace z ustalania z instytucją zarządzającą ostatnich poprawek do dokumentacji. Myślę, że już wrzesień, koń-, końcówka września, początek października będzie ten pierwszy nabór uruchomiony. To będzie głównie voucher badawczy, no i ten Fundusz Badań i Wdrożeń. Stawiamy na to i też w pożyczkach, w instrumentach finansowych, żeby nasi przedsiębiorcy byli cały czas innowacyjni, żeby nam pokazywali te swoje innowacje, bo często przedsiębiorca realizuje je, ale gdzieś tam ma je schowane i nie chce się nimi do końca chwalić, nie pokazuje, więc wszystko to, co będzie skierowane na preferencje, to na pewno będą innowacyjność, cyfryzacja, to wszystko, co jest w tym, z tej naszej strategii województwa i w szopie wskazane.
Fundusz oprócz udzielenia grantów i dotacji prowadzi trzy regionalne inkubatory przedsiębiorczości w Bydgoszczy, Toruniu i Włocławku. Od września ich oferta wzbogaci się o mentoring.
Będziemy mieli taką ofertę szkoleniową dla osób wkraczających na, ry-, na rynek pracy, głównie dla tych osób, które jeszcze nie wiedzą, czy chcą prowadzić działalność, są w szkole na ostatnich, w, osta-, w, w, w ostatnich klasach i będą się decydować, czy gdzieś szukać zatrudnienia, czy sami podejmować, mają jakiś fajny pomysł i będą chcieli sami prowadzić swoją działalność. Będziemy też prowadzić taki mentoring i jakby pomagać uczniom w tym, aby podjęli ten trud prowadzenia własnej działalności. Więc tutaj się rozszerzy oferta naszych inkubatorów. Nie będą to tylko już powierzchnie do wynajęcia, ale też właśnie mentoring. Też wchodzimy w taki nowy, duży program szkoleniowy, czyli też będziemy jakby tutaj to takie doradztwo zawodowe z łupami razem we współpracy, ale też z przedsiębiorcami, którzy odnieśli sukces w danych dziedzinach w naszym województwie promować.
Większość instrumentów będzie dostępna dla przedsiębiorców od września.